Na moją minutę po. Ja, ja biegnę, ale kurde, to hałas. Coś.
Ja weź zasłonisz mojemu aparat.
A jedzie ten rower, mówiłem tu.
Świetnie.
Teraz no. Fest.
Fuh. Teraz jakiś zamiatacz powinien jechać i ogarniać kurz.
No właśnie.
Szkoda do tyłu.
Co za organizacja w ogóle.
Dalej, dalej, przejedź, przejedź szybko. No. Organizator. Jadą.
Jadą.
Oni nie myślą.
No trochę tak. No, mieli się rozciągnąć i trochę średnio to wyszło.
Mhm.
To był pierwszy sektor, nie?
Tak.
Sporo ich się nabrało w pierwszym sektorze, nie?
Dzięki Sławek, powodzenia! Powodzenia! Ty mu dajesz. Nie.
Dajesz, Maciej, dajesz!
Tak już tak strategia. Maja jechała obok Macieja? No to później muszą startować chyba, nie?
Mam Maję.
Co pół minuty może albo co minutę.
Tak? Kurde, właśnie. A Maja jechała obok Macieja?
Tak, chyba.
Macieja znasz?
Mhm.
Zabłockiego?
Tak.
Śpimy razem w pokoju.
Tak? A że tak razem sypiacie?
No, tak wiesz, nie chciałem tam go zmówić wszystkim.
Może to się nagrało także.
No już pójdzie na YouTube'a.
Myślę, że jesteście w jednym hotelu z Mają, nie?
To nie jest za...
To są tak zwani z lasu, z krzaków.
No właśnie, wyskoczyli mi.
Tak.
Bez opłaty.
Nie będę ich nagrywać. Nie zasłużyli. Nie zapłacili. Sławek, twoja głowa pojawiła się w nagraniu naszym.
Nie no co? Tak?
Jedzie dwójka, nie?
Trzeba będzie ją uciąć.
Mhm.
To jest drugi sektor?
Drugi sektor, tak?
Drugi sektor? Kurwa, kumpla muszę kurwa.
No ja też muszę, także. Jakbyś widziała go, to mów mi.
Nie, tam w trzeci.
Powiedz tylko moje imię.
A kogo? Aha, tego.
Tak. Nie ma poziomu.
Nie mogę, bo tu się łapie wszystko.
Też po co jedzie?
Chyba trzeci od razu też, nie? Też muszę trzeci.
O.
Możesz wypić!
O, nie teraz. <laughs>
Tak, słucham? Tak? Mhm.
No to był drugi chyba, nie?
Tak.
Ja jestem na górze, czekam tam na podjeździe dwóch kilometrów
Pewnie tak.
No właśnie kumpla nie widziałem, on trzeci.
od tego, od startu robię chłopakom zdjęcia, wystartowały pierwszy sektor, drugi, czekam na trzeci, bo wcześniej jadąca trójka jedzie z trzeciego. Jak oni, jak oni przejadą, to ja oddzwonię do pana i będę szedł w stronę startu.
No dobra.
Tak, zaraz, no za jakieś trzy minuty może przejadą. Dobra, dobra, super.
No, jedzie następny.
Dobra, na razie.
Poszli.
Kurde, mam tu moje czy nie?
Ten co już na torach?
Nie, to w ogóle nie startuje chyba. Nie ma numeru.
Człowiek z lasu.
Nie, o dwóch widziałem, że znowu teamu, co tylko jechali, żeby ten, nie? W razie czego coś tam po podać, nie?
A w dużych odstępach czasowych ich puszczają.
Minuta.
Powiem szczerze.
Ale było ich, nie? Nie tylko, że długi, nie? Dużo było, no kurwa, nie zimno w chuj.
Potem gdzieś się jeszcze wybieracie?
Ja tak, na dół.
Nie wiem, czy w ogóle jechała.
Tam, gdzie y, jest ten rów taki.
Nie jest nasz człowiek.
Tam mogą być ciekawe zdjęcia.
Aha, a to już na, na, na metę, nie?
Tak, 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 tak.
To tutaj, tak? To...
Mhm.
No tam, gdzie szliśmy. Tam, gdzie jest ten rów.
No.
To co mówiłem, że trzy wykrzykniki i
Będzie ciekawie.
Możliwe, że z tyłu.
Dobra.
samoloty będziemy fotografować.
Przemo dalej, dawaj.
To z Przemo?
Nie, nie.
Przemo z którym? Trzecim?
Jest, trzeci.
Dobra. Zielony karpik.
Tak, dokładnie. Dajesz, Przemo! Trzymaj się i! Przemo ekstra, dawaj!
Dajesz, dajesz, nasz reprezentancie!
Ekstra, Przemo, Przemo, ciągnij za nimi, ciągnij! Chwyć ich, chwyć! Reszta zostanie, jedź, jedź z nimi, jedź! Ekstra, Przemo. No dobra, no to jest Przemo. Jest, tak, Przemo, Przemo.
Seba, Seba, Seba! To tak powoli. <laughs> Aha, dobra. Gdzie porował? Gdzie porował, ty? Co ty kurwa?
Na przejścia!
Ty trzymaj ty ty, kurwa. Co to za porował? Co za, co za jedna świetnie. Zamulisz się, chłopie, kurde.
Czarnowkę widziałem, Bogdana.
Właśnie minął mi tak.
Co?
Właśnie minął mi. Mam!
Kto?
No.
A ten.
Ale od, od mety jakby szło.
Ale...
No ja też go mam, ale mówię o Czarnoczy.
Tak, to.
Ja wiem, ale...
Co ty gadasz?
On mi właśnie chyba minął.
Ale to jego nie... Zanim to odjadą wszystko, to...
A ma tego... Ale moje kolano.
No pierwsi będą tak godzina dwadzieścia.
No ale mini... Z mini? Z mini z godzinkę, nie?
Ja bym nawet powiedział, że godzina.
Godzina dwadzieścia będą pierwsi.
Godzina, nie?
Godzina, tak?
Godzina będzie.
Oni ile mają na mini? siedemnaście?
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem mają na mini?
Aha, tak.
Tak, dwadzieścia siedem.
No to nie, to do nas godzin...
Nie, tutaj nie.
O, ja znam...
No ja liczę na moje tereny.
No nie, no, taki facet, który jeździ i zajmuje, no, zajmuje zawsze pierwsze, drugie, trzecie miejsce, no to je, powiedział, że tak liczy godzina dwadzieścia.
Nie, jak mają dwadzieścia siedem, to z półtorej godziny, z godziny piętnaście mogą jechać. No. Mini dwadzieścia, nie?
Także,
Hmm. A jest stąd tutaj mniej więcej?
tak.
No to dobra.
M T B długo jeździ, także <laughs> myślę, że wie o czym mówię.
Adama, kurde, zauważyłem w ostatniej chwili, wiesz?
Jadą.
Kurde, tam gdzieś musiałbym prąd podłapać. Może do Tipsu pójdę.
Dasz rada, dawaj! Musisz! Wacek! Tu jestem! A, dociągnij! To ten tu Wojwóda, pamiętaj!
Oj, to było niemiłe.
Ale ładne ma te
Koło w koło, nie? To.
Czasem mówię, że ma droższe buty od roweru.
A.
<laughs> Bo oni nas mijali, jak szliśmy tutaj pod górkę i on mówi, ona, ona ma chyba droższe buty od roweru,
No są sobie na...
No
nie?
No bo jechałem na starym, na starym krosie, a, a buty C D.
priorytety, nie?
I to jeszcze najlepsze.
Ale ładne. <laughs> W sumie mi się podobają.
Moje są ładniejsze.
Nie, podobały mi się takie fajne zielone, chociaż niby do roweru nie pasowały, bo mam pomarańczowy.
Najlepsze, że ty zawsze mnie rozpoznajesz po, po, po pomarańczowych butach.
No. Więc zawsze wiadomo, jak jedziesz.
Kurde, będę musiał gdzieś baterię podładować.
Chociaż, osta-
Tam na dole. Jak się im da, to oni podładują.
Tak?
Chociaż na ostatnim wyścigu gościu za tobą miał pomarańczowe buty jeszcze.
No i cały czas jechaliśmy <laughs> koło w koło.
I to jest dosłownie ten sam model.
Jakie dalsze ujęcie, nie?
No, dalsze. Bo muszę ich chwycić w słońcu.
Ale ze stałką to nic nie zrobię. Jakiś konkretny team, czy wszyscy?
Ja? Wszystkim robię, bo potem to się wrzuca na Picasę i sobie ludzie...
I udostępnię.
No.
Zawsze jeżdżę, także.
Takie są najlepsze. Ja zawsze oglądam te wszystkie Picasy.
<laughs> O milion, no nie, że jedna osoba, nie?
A nie, że kurde. No.
Bez sensu. No nie no, z takim sprzętem dla jednej osoby.
Albo... Albo, fo, albo foto M T B. Nie wiem, czy kojarzysz. Oni zarabiają na tym.
Nie, nie, nie. Tak?
No.
Wrzucają normalnie po numerach, możesz sobie wpisać
No wpisujesz,
A, no, no,
tylko numer i...
no.
idź, no, wyświetlać, no.
Znaczy znajomy tam pracuje, to...
No i to kurde kupa roboty z takim czymś, bo nie wiem, czy oni mają jakiś program, że, że im to tam oznacza automatycznie, bo jak tak samemu...
Nie wiem.
W zeszłym roku mieli takie opóźnienia w wyścigach.
Minut.
Ale to robią dwie osoby, które tak oznaczają, z tego co wiem.
Aha.
No ale kasę mają.
No wiadomo.
A ten co, uciekł z tamtego, czy? Robię się napis na ten
Wy, chciało ci się? Chciało ci się?
Siema. A ty co?
Jak, jak kolano?
Co?
Teraz jak kolano masz kontuzję?
Co ty?
No jedź, dawaj, jedź, jedź. Dawaj, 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 ojca go.
Dalej macie prościutko.
Lesiu!
He.
Lesiu, jesteś, musisz, nie? No.
Muszę, muszę.
No. Siema, Krzysiu, dawaj, dawaj, Krzysiu. Wiecie? Co? Dawaj, Mariusz, dawaj, Mariusz!
Spokojnie, siedem pięćdziesiąt.
Tontonia, Tontonia!
pięćdziesiąt.
Jest, dobra!
Nie
A, ale już się. Kontunia, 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 na browara.
Jedzie jeszcze ten.
Widzę, masz. Poznaj.
Adaś, ciągnij!
Dajesz poznaj.
Dawaj! Dobrze, że mam ten, żeby
Ciekawa jestem, czy to był ten, co nie umył naczyń dzisiaj.
to jest
<laughs> Jak mnie wkurzył.
Zejdę na dół sobie do samochodu, zanieść bluzę. Co, będziemy wracać, czy jeszcze chcecie?
Chyba tak. To już jest ostatni sektor? Nie wiem.
Jest ich siedem.
A, to nie było ostatnio.
A siedem to nie chcę mi się robić wszystkich.
Gdzie idziemy? To chodź tam na tą łąkę sobie.
To wrócisz tutaj? Tak. Dobra, to poczekamy.
Ej, to pójdziemy sobie tam siopnąć na tą łąkę.
No, teraz może twoich, tak?
No. Ja mam jeszcze drugą baterię, to chyba starczy, tylko że ta jaka to jest.
Przecież coś bym sobie zjadła.
Czemu mam tak w dół spadła?
A teraz był chyba piąty, nie?
Była w piątym, szóstym.
Chyba tak.
Mm, no, piąty.
Piąty.
Ale, aha, po tym upadku może, po tej, po tej kapsule tam potem może zostaje, cały czas zostało potem.
To jadą następni.
A masz fotki?
To państwo upadło, tak?
No.
Myślałam, że włożyłeś ich.
Zostało.
Tak w sumie się zaczęłam zastanawiać.
Nie no, bo jak, jak tak kucam, to się napina, wiesz?
Coś ty?
Mhm.
A se też kucnę.
No.
W sumie już mi się nie odechciało nagrywać tych wszystkich jakichś cudów.
No to?
I tak się trzęsie ta łapa, to nie będzie w ogóle.
To teraz to mówi, tak, tak.
No najlepiej tak, nie?
Wiesz, tak się mówi, że a to było zrobić, jak
No. <laughs> Samo się
Nic
kurde, trzeba.
nagrywa. <laughs>
nie trzeba robić.
No, trzeba o co chodzi.
Mi się podobają te ujęcia z tej strony. Za bardzo.
No, jeszcze nie wie o co chodzi, kurde. Aha. To było szóste, tak, to szóste.
A te maluchy też jadą na te?
Jezu, tak, no.
Jezus Maria, już oni mają rowery większe od siebie.
Ja podziwiam.
Sławek, też tak jeździłeś?
Spokojnie, nasz syn też tak będzie jeździł. Co?
Ej, Sławek, też tak jeździłeś, jak byłeś w tych?
<laughs>
Trochę większy byłem. Nie wiem, no ja miałem ile? trzynaście lat.
No to jesteś w ich wieku. Myślisz, że oni mają więcej?
Ej.
Nie wiem, no tak.
Tylko teraz po prostu są wyrośnięte te dzieciaki.
Cicho, cicho.
Fajny jest Wojtek! Cholera, fajny jest Wojtek!
Idziemy, idziemy!
Dawaj, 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 pani dobry. No. Dawaj, Kontunia! Kamila, jestem! Kamila!
Myślałam, że mało jest tych dziewczyn, ale...
Nie, dużo. No, dają czadu. Ja podziwiam te dzieciaki, nie? Bo to tam...
No właśnie.
Ja bym w życiu nie dała rady. No to... Nie, naprawdę.
A, tak się tylko mówi.
Ja mówię, że ja bym przyjechała, ale za pięć godzin.
Halo?
<laughs> Jak coś na luziku bym sobie albo podeszłabym sobie, albo coś tutaj.
No, to tak na luziku. Dokładnie, <laughs> trochę dokładnie.
I tak by było fajnie.
Aha, ja wiem, o co chodzi. Ja...
Ale bym miała przejechane.
Czy, czy, czy tam rzeczywiście nie będzie, to tam musi być. Na bank. Dawaj, dawaj! No wiem, my tam w legacie to, to pokładał tam już już w to jest. To się stoję, to potem to już już przygotował, to. No. Tak, ja pytałem, to wejdzie coś na dzień, to dawno. Dobra, lecisz trzy minuty. No, zobaczę, no, no, no dobra, dobra, to pa. Dobra, siedzi.
I te dzieci, i ci starsi, bo takie starsze osoby też przecież jeżdżą.
Co? Tak? No, ja się nie słyszę, no.
Ja muszę tatę namówić, on codziennie po pięć dych robi.
Wow, tak jak mój.
No prawie. Ale
A ty nie, właśnie to jest.
na wyścig się jeszcze nie zdecydował.
Nie? No mój jeździ, ale akurat teraz nie.
No.
Niestety ręka złamana, tak
No i bogata jest.
Ola.
To tam się potem widzimy potem, tak?
Dobra, teraz pojedzie siódmy.
Tyle zdjęć? Jeszcze nie pozostało.
Ty powiem, będziesz się ten, bo ty jej prawie robisz.
Nie, nie robię prawie. Nie mam kart tyle. Jeszcze potem. O, kolega.
Tak, tą butelkę to wpakuj z powrotem do plecaka, nie, nie zaśmiecamy lasu.
Widzisz? Spokojnie.
Mhm.
Patrzę, czy mam w ogóle elmetacyn przy sobie.
Katom.
Tak? Jest, mam elmet, dobra.
Sławku, jadą.
Jeszcze misja, jak tutaj zrobić zdjęcie.
Patrzcie, idą jacyś ci, ciekawe, czy się zorientują, <laughs> że jadą za nimi.
To jest też urocze, jak ktoś tak właśnie przychodzi sobie na luziku.
No ja ostatnio na tym wyścigu to gościu mi tym enduro motorem
To znaczy ja kiedyś wjechałem w gościa kierownicą.
No!
zajechał drogę. Po prostu mówię, gościu, ja sobie, ja tutaj jadę, sekundy się liczą.
A on gdzieś, no dokładnie.
A, a on pod prąd, że pod prąd, na mnie jedzie, kurde.
Przejść się ludzie stąd.
Jest Mosina, słuchaj.
Gdzie jest maszyna?
Pojechał.
I przejeżdża też, no.
Nikoleks.
Widzisz. Nie, ale tak jak nie chcesz.
No mówiłam ci, że jedzie gościu z Mosina. Gdzie? Gdzie?
No jest.
Dajemy.
No, dawaj, dawaj.
Tylko razem. O, wyjechał Kaczmarek Elektryk. Witamy Mosinę.
No patrz, przyjechali.
Ale się wyciągnął.
Mamy za panem jechać?
To było tam
Tu są coś. Taki najlepszy.
Jest! <laughs>
Dobry numer.
O, piękne!
Dobra, już nie mogę, kończę.
A lepiej jak ktoś jedzie na mnie.
Nie wiem, tak, bo to
Wszyscy, że oni dopiero wystartują, a już reszta jest w połowie trasy, nie?
No, no tak, tak.
No ale to jest, no, to jest lekko.
Oj, gleba.
Jest gleba. Ale da sobie radę.
No to tam. Na luziku.
Tam pięknie jest mają.
Dajesz młody, dajesz, nie poddajesz się. Tylko co tu pytałem.
To ostatni, nie?
No to jest.
Taka masa jedzie.
Ciemno.
A zobaczcie, jak tu będę robił zdjęcie.
A mówisz, że mówię ci, że chciałam wziąć statyw.
No wygodniej by było.
Rodziców dzisiaj nie. O, samą cię puścili na bajka?
A gdzieś tam, żebym jechał na tym wyścigu, a nie robił zdjęcia.
Nie, ciocia nie O, hej! Ciocia robi zdjęcia. Korek jest! Nie mogę To się przebij przez ten korek.
Ciekawe, że w żadnym innym sektorze nikt nie miał kamer na No, a zawsze w
GoPro?
A.
ostatnim wszyscy jadą ci, którzy mają.
Bo w każdym innym jedzie wręcz to jest niebezpieczne. Nie, to jest rowerem.
<laughs> Ale zdjęcie i tak jest.
Ambitny. Przez chwilę.
Jesteś okropny, wiesz co?
A wiem jak to jest. Jak już ktoś tak...
No ja też zawsze tak. Ja ostatnio w tym wyścigu wszystkich wyprzedziłam. I co? I kurde, a potem wszystkie mnie wyprzedziły. Ja chyba przez, przez, przez pewien czas byłam trz- trzecia w ogóle we wszystkich, wszystkich kobiet.
To w życiu takiej kiepskiej walki nie widziałem.
A potem nagle fu, fu, fu,
I co?
Jest selfie.
fu, wszystkie mnie poprzedzały.
Bo ja walczę, wiesz, na pierwszych dziesięciu metrach podjazdu później
Wszystkie mnie
Ja też dałam.
już puszczę. Czyli jak większość.
Ci się tutaj roz- rozgrzewają.
I zamykam zastaweczkę.
Jest grupa.
Różowa fala jedzie.
Tu muszę zrobić zdjęcie.
Ja się zastanawia, czemu oni te różowe stroje takie robią zielone.
Trudno.
No w sumie tak, nikt nie miał różowych, to przynajmniej są
I z kwiatkiem.
Chyba że się rozmyśli.
Słaby masz, po... Słaby masz początek, ci powiem.
O.
Uhu. To możecie zacząć jako pierwszy sektor.
Wiesz co, Aneta widziała, jak startował z siódmego. Nie wiem, bo ja was nie widziałam, a Aneta mówiła, że jak startuł z siódmego.
No dobrze.
Ach, ten bezdech.
Chodź.
To mówi, że w się wsadzi.
Oj, Sławku mój, ty zostawiasz otwartą kieszeń z kluczami od roweru. A nie, bo ty przecież tego się
Cieszę się.